W końcu usłyszałam pukanie. Zerwałam się tak szybko, że Czarek nawet nie zdążył odsunąć dłoni od drewna, a już przed nim stałam. Boże, wyglądał tak niedorzecznie dobrze. Ciemny płaszcz, czarny golf, obcisłe dżinsy, eleganckie buty. Jego włosy znów były zmierzwione w taki seksowny sposób, który z pewnością wymagał sporo przygotowań, a jednak wydawało się, jakby po prostu te kłaki żyły własnym życiem. Do tego twarz strażaka pokrywał parodniowy zarost. Teraz miał kilka dni wolnego, więc nie musiał się golić, a jego usta wykrzywiły się w cudownym uśmiechu. Największe wrażenie zrobiło na mnie jednak to, co trzymał w dłoniach. Torba z McDonald's. Chyba się zakochałam. Będziemy rodzicami. Wypaliłam nagle, bo ten widok chyba odebrał mi rozum. Czarek zaśmiał się i uniósł brew. Okej, powiedział. Do tego trzeba chyba... Co? Zapytałam z niezrozumieniem. Mach oblizał usta. Uciekł na chwilę wzrokiem, jakby rozglądał się po korytarzu. A następnie pochylił się nade mną i wyszeptał konspiracyjnym tonem. No nie wiem, uprawiać seks? Och, mhm, Jezu. Coś często wzywasz Boga w mojej obecności, stwierdził Czarek. Nie uprawiamy seksu. Palnęłam jak skończona idiotka, nadal marszcząc brwi. Zauważyłem. W końcu stoimy w progu i to byłoby dość dziwne, ale jeśli lubisz w miejscu publicznym, to... Zasłoniłam mu usta dłonią i poczułam pod nią, że Czarek się śmieje. Następnie wciągnęłam go do środka i szybko zamknęłam za nim drzwi, sprawdziwszy, czy nikt go nie słyszał. Na litość boską, miałam za ścianą osiemdziesięcioletnią sąsiadkę, która uważała mnie za swoją przyszywaną wnuczkę. Nie chciałam tego zmieniać. Pani Zosia piekła zbyt dobrą szarlotkę. Oszalałeś? Syknęłam. Nie możesz mi proponować seksu na, na korytarzu. A w mieszkaniu już tak? Był rozbawiony na całego, aż miałam ochotę go zdzielić. Uff. Czarek wybuchnął śmiechem i podszedł do wieszaka, by zdjąć płaszcz. Przy okazji roztoczył w mieszkaniu swój cudowny męski zapach. Będę musiała jutro wywietrzyć. To co z tym seksem? Potknęłam się o własne nogi, kiedy usłyszałam te słowa podczas powolnej wędrówki w stronę komody, na której trzymałam świece zapachowe.